Witam. Dzisiaj przeprowadzimy sondę uliczną na temat dodania nowych dźwięków pojazdów na serwer. A więc zaczynamy. Czy według Pana są potrzebne nowe dźwięki pojazdów na serwerze?
Jestem za. Myślę, że przydałyby się nowe dźwięki w pojazdach. Jestem na tak. Ta. Owszem. Szczerze aktualne mi pasują.
Nie.
Prosimy uważać na wymuszaczy drogowych. Z nagrania, które udało nam się pozyskać, jasno widać, że kierowca Previona wymusza odszkodowanie od kierowcy Burrito. Tacy kierowcy są zarówno niebezpieczni, jak i zarozumiali.
Czy według Pana są potrzebne nowe dźwięki pojazdów na serwerze?
Myślę, że byłoby to w porządku.
Pewnie, że tak.
Oczywiście.
Tak, nowe dźwięki pojazdów umilą grę graczom. Z Bogiem.
Oczywiście, że tak.
Owszem, przydałyby się.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Tak. Jestem przeciwny, dźwięki można samemu sobie podmienić. Tak. Oczywiście, że tak. Będzie to fajne urozmaicenie do gry.
Na chwilę aktualną nie.
Obecnie według mnie pasują do wyglądu pojazdów na serwerze. Gdybyśmy je wprowadzili, to też przydałyby się podmianki pod pojazdy, które wyglądają lepiej. Więc jestem przeciwko. Jak widać, większość osób jest za dodaniem nowych dźwięków do pojazdów. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnej sondzie.